Październikowe dyniowe szaleństwo w gminie Ostróda stało się już tradycją. W tym roku trzeci już gminny festiwal dyni odbył się w Durągu.
Pięknie połączyło się to z miejscem, w którym się znajdujemy, a mianowicie w zrewitalizowanym parku na terenie Nadleśnictwa Olsztynek. To jest, tu jesteśmy w miejscowości Durąg. No i pomysł padł od mieszkanki Durąga, od Magdy Muraszko, notabene pracownicy Urzędu Gminy. Jak jeszcze dołączymy do tego no, piękną, piękną pogodę, którą dzisiaj mamy, no to wcale się nie dziwię, że coraz liczniej tutaj przybywają nie tylko mieszkańcy i tej miejscowości, mieszkańcy gminy Ostróda, ale widzę też dużo mieszkańców okolicznej tu Ostródy.
To jest, tak można powiedzieć, wizytówka naszej wsi, nasz zabytkowy park z XIX wieku, który dzięki pomocy województwa i gminy Ostróda został zrewitalizowany 2 lata temu.
Park w Durągu zamienił się w prawdziwy dyniowy raj. Nie zabrakło stoisk degustacyjnych, produktów regionalnych i przede wszystkim ludzi, którzy o dyniach wiedzą wszystko.
Jest bardzo wdzięczna, żółta, złota, przypomina jesień, prawda? Złotą polską jesień. Króluje dynia, ale w temacie dzisiejszych potraw były również połączenie z lasem. A więc no, na danie do konkursu mamy połączone właśnie dynię z lasem.
Dynia może posłużyć jako ozdoba, wprowadzając do naszych domów odrobinę jesiennego klimatu, ale zdecydowanie bardziej niż w salonie odnajdzie się w kuchni, bo z dyni można zrobić mnóstwo przepysznych potraw.
Pasztet w trzech odsłonach. Zupa, pierożki, naleśniki z dyni, bułeczki z dyni, dynia z makaronem, latte z dynią, więc naprawdę dynia, dynia przez wszystkie przypadki.
Konkurs na najlepszą potrawę z dyni przyciągnął miłośników sztuki kulinarnej z całej gminy. Dania przyrządzone przez koła gospodyń wiejskich i sołectwa zaskoczyły nie tylko ciekawym smakiem, ale i pomysłem.
Dziewczyny teraz przygotowują te dania, czerpiąc te przepisy od babci, od jakimiś tam prababci i tak dalej. I to powstało danie regionalne, no nie? Bo to było kiedyś regionalne, na co dzień się podawało te dania. I my chcemy właśnie tak samo podpowiedzieć tutaj naszym tym właśnie tym kół gospodyń wiejskich właśnie, że po prostu, żeby czerpały tą mądrość i wiedzę od starszych ludzi. To jest najważniejsze. To jest zdrowa nasza polska potrawa.
Integracja przede wszystkim, wyjście po 2 latach pandemii do ludzi, niesamowite doświadczenie. My jesteśmy pierwszy raz tutaj, cieszymy się, że pogoda nam dopisuje, że dużo jest gości i mogłyśmy się właśnie sprawdzić jako gospodynie.
Festiwalowi towarzyszyły liczne atrakcje dla młodszych i starszych mieszkańców gminy.
Dużą popularnością cieszył się pokaz musztry paradnej pierwszego pułku ułanów krechowieckich imienia pułkownika Bolesława Mościckiego.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.